Dorota, nie wiem, co mam powiedzieć, czy się cieszę z tego spotkania. No, dziękuję ci za to spotkanie, ale temat jest trudny.
Trudny, ale ważny.
I też spotykamy się w takim miejscu dla ciebie wyjątkowym. Zacznijmy od tego, dlaczego tu jesteśmy akurat.
Tutaj jesteśmy, ponieważ jest to miejsce, które jest w Warszawie, ale czujesz się tu, jakbyś była w Warszawie? <laughs> Jest tu cudownie, jest dużo zieleni.
Zupełnie nie.
Ja tutaj biegam, przychodzę z córką na spacery. Jest to moje miejsce.
To jest taka twoja kryjówka.
Mhm.
Czy tu przyszłaś, kiedy dowiedziałaś się o diagnozie?
Nie, to był taki trudny czas, że czmychnęłam do domu, poinformowałam tylko osobę, która mnie jakby najbardziej w tej sytuacji wspierała, moją przyjaciółkę, i wiedziała, że jestem na badaniach. I trochę się, że tak powiem, skryłam w norce, no bo to było trudne, ale w toku kolejnych badań, rozmów z moją panią doktor, pani doktor mnie uspokoiła i zrobiła to w sposób bardzo taki konkretny, który postawił mnie na nogi, no bo oczywiście pojawiły się łzy w oczach, a pani doktor mówi, uspokój się. Mówi, tu przychodzą dziewczyny, które mają 3 miesiące życia. Jesteś w super sytuacji. Ja tak, wiesz, po prostu wyprostowało mnie moment, mówię, okej, mówi, to jest sprawa do załatwienia. Super, że jesteś tutaj, tutaj i teraz, na tym etapie.
Tą diagnozę dostałaś w czerwcu. Teraz zdecydowałaś się powiedzieć o tym publicznie. Dlaczego zdecydowałaś się na to?
Za namową koleżanek dziennikarek, których też ten problem dotyczy, to się wiąże z tym, że <laughs> trzeba mieć odwagę, <laughs> żeby...
Właśnie z czym to się wiąże?
Generalnie ja miałam z tym duży problem, ale teraz nie żałuję, ponieważ tak dużo kobiet do mnie podchodzi i mówi, i pisze, i mówią, że super, że o tym powiedziałam i gratulują właśnie odwagi. Nasze koleżanki z redakcji dzwonią i mówią, zmobilizowałaś mnie, zapisałam się na mammografię.
Rzeczywiście taka myśl przychodzi, kiedy się słyszy twoją historię.
Dotyczy to każdego.
Życie jak z obrazka i nagle,
Jest guz w piersi. Na początku była panika, no bo wiesz, jak słyszysz hasło nowotwór, no to sztywniejesz. Byłam strasznie, no powiem wprost, wkurzona na lekarza, który jakby pierwszy to zobaczył, bo to było 2 lata temu. I powiedział, że jest jakiś guzek, ale że kobiety mają różne guzki, że to może być włókniaczek, żeby tego na razie nie ruszać, żeby to obserwować. Nie zlecił żadnej biopsji, nie zlecił żadnych dodatkowych badań, żeby cokolwiek złego wykluczyć. I szczerze mówiąc, mam do niego to żal.
że tak cię nie nakierował bardziej.
Tak, ale wiesz, dokładnie, pani doktor powiedziała, że bardzo często kobiety same sobie to hodują, że bagatelizują albo dostaną właśnie taką informację i ten nowotwór niezłośliwy, którego ja mam, z czasem, gdybym go w sobie ponosiła, mógłby się zezłośliwić. Im wcześniej wykryjemy problem, tym mamy większe szanse na zdrowie i na życie. To jest na pewno bardzo trudny dla mnie okres emocjonalnie. Ja, będąc na badaniach w Narodowym Centrum Onkologii, widziałam prawdziwą walkę, kiedy kobieta z nowotworem walczyła o to, żeby przejść z jednego końca korytarza na drugi. I stąd mój apel, żeby często się badać, więc tylko USG po 30 roku życia, a po 40 mammografia.
I o tym musimy pamiętać.
Co się takiego działo, że się zgłosiłaś? Czy ty coś wyczułaś sama?
Organizm sam zaczął dawać sygnały. Pojawiło się takie ciągnięcie w piersi i pojawiła się wydzielina z piersi.
Z tymi objawami zgłosiłaś się do lekarza, dostałaś diagnozę i co sobie pomyślałaś?
Tak, dokładnie tak, tak. Panika najpierw się pojawiła, ale z tą paniką też sobie szybko poradziłam, ponieważ jestem zadaniowcem.
Niedługo czeka cię ten ważny zabieg, operacja.
Nie boję się.
Zastanawiasz się też, tak zapytam, jak kobieta kobietę, nad tym, czy ta pierś się zmieni? Czy to jest dla ciebie w ogóle ważne? Estetyka?
Zastanawiam się, jak ona będzie, myślę o tym, jak ona będzie wyglądała, natomiast jakie to ma znaczenie, gdy chodzi o... Nie no, będę mówić wprost, o życie. Jakie to ma znaczenie?
Dorota, jaki teraz plan leczenia?
Zawsze przed operacją trzeba zrobić bardzo dużo badań. Pokazuję tak, dlatego że to, wiesz, skierowania na badania. I wtedy lekarze pewnie zdecydują, czy będzie jakaś chemia.
Dziękuję bardzo tobie za tą rozmowę i bardzo, bardzo trzymamy kciuki, no ale to wiesz.
Ja też bardzo dziękuję. Wydaje mi się, że to nasze kobiece wsparcie jest nieocenione. Więc wspierajmy się, drogie panie, i jedna drugą zachęcajmy do tego, żeby się badać.